Jak śmiecie, owady. Zdradzieckie szumowiny. Och, to ty. Czekaj, nie strzelaj do niego. Zapomniałeś, że mamy sojusz z nimi. Czas się pożegnać. Dzięki, stary. Ein doch zdop. Igbur pessie inżaf.
Jecen filecibmi. Mina suwoń sanondians.
Skibidi dob do pies jest do pies skibidi. Skibidi dob do pies jest do pies skibidi. Juzilana ezrpot. Indaukot. Ejce izdem pogetcia wołasz.